Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. Anni Frid Lyngstad, legenda grupy ABBA, której potężny głos na zawsze zapisał się w pamięci całego pokolenia, prowadziła życie wypełnione triumfami. Jednak za blaskiem i przepychem kryje się dzieciństwo naznaczone bólem, stratą i izolacją. Od okropności wojennej Norwegii po jej losy jako dziecko wojny, historia Fridy to przede wszystkim historia przetrwania. Mimo że zdobyła światową sławę z ABBA, jej wczesne lata były kształtowane przez tragiczne wydarzenia, pozostawiające blizny znacznie głębsze, niż ktokolwiek mógłby przypuszczać. W tym filmie przyjrzymy się bliżej poruszającej prawdzie, którą Frida dopiero teraz zaczyna ujawniać. Pokonywanie traumy dzieciństwa, aby znaleźć swoją drogę. Anni Frid Cini Lyngstad, urodzona piętnastego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w małym miasteczku w Norwegii, miała niezwykłe życie, naznaczone przez surowe realia wojny. Wychowywana w czasie drugiej wojny światowej w głęboko podzielonym i napiętym politycznie otoczeniu, jej wczesne lata były pełne sekretów, strat i trudności, dalekie od życia sławy, które miała później jako jedna z najbardziej ikonicznych postaci muzyki pop. Frida urodziła się z relacji między swoją norweską matką Arntine a Alfredem Haasem, niemieckim żołnierzem stacjonującym w Norwegii w ramach okupacji nazistowskiej. To małżeństwo, będące owocem programu Lebensborn, zapoczątkowanego przez Heinricha Himmlera w celu stworzenia wyższej rasy aryjskiej. Chociaż dzieci Lebensborn uważano za potencjalne inkarnacje idei nazistowskich, po wojnie klimat w Norwegii był naznaczony głębokim stygmatem i ostracyzmem wobec nich. Jej ojciec, żołnierz niemiecki, długo uważany był za zmarłego po tym, jak jego statek zatonął podczas wojny. Frida dorastała, nigdy nie mając okazji go poznać, a ta nieobecność dręczyła ją przez całe życie. Po tragicznej śmierci matki w wyniku niewydolności nerek, kiedy Frida była jeszcze niemowlęciem, ona i jej babcia uciekły z Norwegii do Szwecji, szukając schronienia przed prześladowaniami skierowanymi przeciwko tym, którzy mieli związki z niemiecką okupacją. Jednak to odejście nie uchroniło ich całkowicie przed ranami przeszłości. Jako dziecko niemieckiego żołnierza, Frida nieustannie zmagała się ze swoim statusem córki zdrajcy, etykieta, która miała wpływać na jej życie w sposób, którego wtedy jeszcze nie mogła pojąć. Wychowywana w regionie Härjedalen w Szwecji, Frida cierpiała głęboko z powodu braku obojga rodziców. Odcięta od swoich norweskich korzeni i nie znając tożsamości swojego niemieckiego ojca, czuł się wyrwana z kontekstu i osamotniona. Mimo swoich trudności, muzyka stała się dla niej schronieniem i sposobem na wyrażenie siebie. Jej babcia wprowadziła ją w norweskie piosenki, które stały się podstawą jej przyszłej kariery. Bardzo szybko jej talent został dostrzegany. Nauczyciele i sąsiedzi zauważyli jej unikalny i hipnotyzujący głos.
Muzyka stała się dla niej ujściem, pomagając jej pokonać burzliwe emocje z dzieciństwa. Jednak jej życie było dalekie od łatwego. Jak wiele dzieci z programu Lebensborn, Frida padła ofiarą poważnych uprzedzeń. Znane jako Tyskerbarnaś, czyli niemieckie dzieci, dzieci urodzone z norweskich matek i niemieckich ojców były traktowane jak paria. Stygmat ich narodzin, zaostrzony przez trwającą urazę względem niemieckiej okupacji, utrudniał im egzystencję. Niektóre, jak Frida, musiały opuścić Norwegię, aby uchronić się przed zniewagami i dyskryminacją. Wiele z nich postrzegano jako symbol przeszłości, z którą nie miały nic wspólnego, a ich matki często określano mianem zdrajczyń. Historia Fridy odzwierciedla cierpienie wielu innych dzieci urodzonych z tych związków. Zmuszona do ucieczki do Szwecji, została naznaczona wczesną utratą matki. Wychowywana przez babcię, nauczyła się radzić sobie w świecie, który nie chciał jej. Choć Szwecja zaoferowała jej pewną ulgę, jej emocjonalne rany pozostawały głębokie, odzwierciedlające traumę, którą przeszła od najmłodszych lat. Frida odnalazła swojego ojca, którego uważała za zmarłego, dopiero po kilku dekadach. Dopiero w latach siedemdziesiątych, będąc dorosłą, przypadkowo odkryła tożsamość swojego biologicznego ojca, Alfreda Haasa, emerytowanego piekarza. Z pomocą Benny'ego Anderssona, jednego z przyszłych członków grupy ABBA, Frida w końcu spotkała swojego ojca podczas wzruszającego spotkania. Wspominając to doświadczenie, Frida przyznała, to trudne. Byłoby inaczej, gdybym była nastolatką lub dzieckiem. Nie potrafię naprawdę się z nim związać i go kochać tak, jakbym to zrobiła, gdyby był obecny w moim dzieciństwie. Nieobecność ojca przez tak długie lata pozostawiła w niej głębokie rany. Choć ich spotkanie było ważne, nie mogło zmazać lat pustki i zamętu. Depresja, którą przeszła po tym spotkaniu, przypisywana była szokowi emocjonalnemu tej późnej konfrontacji z przeszłością. Mimo tych wyzwań, odporność Fridy inspirowała wielu ludzi w Norwegii, którzy dzielili podobne doświadczenia. Odniosła ogromny sukces w Szwecji, gdzie znalazła miejsce, które zostało jej odmówione w Norwegii, gdzie jej status dziecka wojny skazywał ją na odrzucenie. Dzięki Szwecji Frida mogła zbudować kwitnącą karierę, co byłoby nie do pomyślenia, gdyby pozostała w Norwegii. Jednak trauma, którą przeszła Frida i tak wiele innych, nie ograniczała się tylko do osobistych prób. Jej historia wpisuje się w szerszy kontekst dyskryminacji i przemocy, która dotknęła dzieci Lebensborn. Tyskerbarnaś, których było około dwanaście tysięcy, długo walczyli o uznanie i odszkodowanie. Program, z którego pochodzili, był rezultatem nazistowskiego eugenizmu, który miał na celu stworzenie wyższej rasy aryjskiej poprzez promowanie relacji między nordyckimi kobietami a niemieckimi żołnierzami. Te dzieci nawet więzione w szpitalach psychiatrycznych, uznawane za niebezpieczne z powodu swoich nazistowskich genów.
Norweski rząd pod rządami Quislinga podczas wojny uczestniczył w tych okrucieństwach. Politycy określali te dzieci mianem szczurów, a ich matki niejednokrotnie poddawane surowym karom, często i niegdyś uważane za potencjalnych przedstawicieli elity, w rzeczywistości były traktowane jak społeczne partia, doświadczając złego traktowania ze strony zarówno norweskiego rządu, jak i społeczeństwa. Wiele z nich poddawano badaniom medycznym, a niektóre były wysyłanym do obozów pracy, podczas gdy ich dzieci trafiały do sierocińców, gdzie były traktowane jak nikogo. Wielu spośród tych dzieci później poddano okrutnym i nieludzkim traktowaniem, w tym przymusowym internowaniu i brutalnym badaniom medycznym. Wielu, w tym Frida, nosi nadal blizny tych przemocy. Dziedzictwo programu Lebensborn naznaczone jest głębokim cierpieniem, a historia Fridy to potwierdza. Jeśli jej sukces jako gwiazdy pop pomógł złagodzić niektóre jej rany, jej droga była przynajmniej usiana trudnościami. Musiała zmierzyć się z konsekwencjami swojej przeszłości, kształtowanej tak przez okoliczności jej narodzin, jak i uprzedzenia, które z tego wynikały. Historia Fridy nie ogranicza się jedynie do osobistego sukcesu. Jest także odzwierciedleniem wspólnej świadomości niesprawiedliwości, jakim doświadczyło tysiące dzieci urodzonych w świecie wojny i nienawiści. Ciche bóle za muzyczną legendą. Muzyka stała się emocjonalnym ujściem Lyngstad, oferując jej sposób wyrażania uczuć, których w inny sposób nie mogła sformułować. Jej miłość do muzyki zaczęła się już w dzieciństwie, kiedy babcia śpiewała jej norweskie piosenki ludowe. Ta pierwsza immersja w muzykę wzbudziła w niej pasję, która naznaczyła całe jej życie. Naturalny talent Lyngstad był widoczny już od najmłodszych lat. Już występowała z orkiestrą Ewalda Ek, co było początkiem jej zawodowej kariery muzycznej. W tym wieku przyciągała już uwagę publiczności swoim głosem, darem, który później przyniósł jej światową uznanie. Przełom w jej karierze nadszedł w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, kiedy to zdobyła pierwsze miejsce w krajowym konkursie talentów w Szwecji New Faces, organizowanym przez E M I Svenska. Zaśpiewała Anne Ledig Dag i nie zdając sobie z tego sprawy, stała się częścią historycznego momentu dla Szwecji, która w tamtym okresie przechodziła z jazdy lewostronnej na prawostronną. Ten konkurs przyniósł jej nie tylko kontrakt nagraniowy, ale także uczynił ją rozpoznawalną osobowością w Szwecji. Jej pierwsze nagranie z Amy, Anne Ledig Dag, odniosło sukces komercyjny, rozpoczynając jej karierę.
Wystąpienia telewizyjne, które nastąpiły, wzmocniły jej rosnącą popularność. Mimo sukcesu, tragedia nigdy nie przestała otaczać życia Lyngstad. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku poznała Benny'ego Andersson, członka ABBA, i ich relacja zaczęła się rozwijać. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku stworzyli romantyczne i zawodowe partnerstwo, stając się jednym z najbardziej wpływowych duetów muzycznych epoki. Jednak dynamika ich relacji odzwierciedlała zarówno wspinaczkę, jak i rozpad ABBA. Ich małżeństwo, naznaczone pasją i napięciami, stało się symbolem miłości i żalu dla fanów na całym świecie. Choć ich związek zakończył się rozwodem, zbiegł się z apogeum kariery ABBA, co stanowiło zarówno chwalebne, jak i bolesne dziedzictwo, które Lyngstad nosiła z sobą. W trakcie kariery ABBA unikalny głos i sceniczna obecność Lyngstad odegrały kluczową rolę w globalnym sukcesie grupy. Mimo to za blaskiem międzynarodowej sławy osobisty ból zawsze był blisko. Jej babcia, która pielęgnowała jej talent muzyczny, zmarła, zanim ABBA osiągnęła sławę, nigdy nie widząc, jak daleko zajdzie jej wnuczka. Ta strata nawiedza Lyngstad, która wielokrotnie wspominała w wywiadach, jak bardzo chciałaby, aby jej babcia była świadkiem jej sukcesu. Tworzenie ABBA również obfitowało w osobiste wyzwania. Początkowo niepewna co do występowania u boku swojego partnera Benny'ego Anderssona i przyjaciół Björna Ulvaeusa oraz Agnethy Fältskog, Lyngstad ostatecznie zgodziła się dołączyć do zespołu. Chociaż ten okres był naznaczony intensywnym rozwojem zawodowym, wiązał się również z osobistymi poświęceniem. Zmagając się z narastającymi napięciami w grupie, Lyngstad znajdowała pocieszenie w muzyce i miłości publiczności. Była znana z radości, z jaką występowała na scenie, oraz autentycznego związku, jaki miała ze swoimi fanami, co doceniała bardziej niż pozostali członkowie ABBA. Po rozpadzie ABBA, Lyngstad zaczęła poszukiwać kwitnącej kariery solowej. Jej album Frida and Sam, wydany w czasie, gdy ABBA była na szczycie, ukazywał jej wokalny zasięg i artystyczną wrażliwość, w tym przez jej szwedzką wersję Fernando. Album spotkał się z pozytywnym przyjęciem krytyków i odniósł komercyjny sukces, potwierdzając jej status artystki solowej. Jednak pomimo tego sukcesu, emocjonalne obciążenie po rozpadzie ABBA wpływało na nią. Potem, w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim, jej życie znalazło sens, kiedy znalazła nowego towarzysza, arystokratę Heinricha Różowa, księcia Reuss von Plauen, z którym wzięła ślub w tym samym roku, stając się księżną Reuss oraz hrabiną Plauen. Na pewien czas wydawało się, że jej życie nabrało szczęśliwego obrotu.
Jednak tragedia znów nadeszła w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym, gdy jej córka, Anne Lise Lotte Fredriksson, zginęła w wypadku samochodowym w Livonia w stanie Nowy Jork. Miała zaledwie trzydzieści lat, a Anne Liselott była matką młodego chłopca, Jonathana Kaspera, urodzonego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Jej śmierć była dla Fridy szokiem, która od zawsze była bardzo chroniąca swoją rodzinę. Piosenkarka musiała stawić czoła takim cierpieniom, że towarzyszyły jej daleko po śmierci córki. Jak później wyznała w wywiadzie, to co przeżyła, nauczyło ją akceptacji ogromnej samotności, która z czasem stała się dla niej naturalna. Ból tej straty pogłębił fakt, że jej mąż, Heinrich Fritzow, zmarł rok później. Chory na chłoniaka, zmarł w październiku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w wieku czterdziestu dziewięciu lat. Frida opisała go jako niesamowitego, cudownego, duchowego i zabawnego człowieka, kogo naprawdę głęboko ukochała. Jego śmierć, następująca niedługo po stracie córki, wprowadziła ją w bezdenny ból. Jak wyznała w filmie dokumentalnym, to była niewątpliwie ogromna, oszałamiająca tragedia, że otrzymałam informację o tym, że miał raka w wieku czterdziestu dziewięciu lat. Jako dodatku wystąpiła inna tragedia. Jej wnuk Jonathan Kasper, któremu miała zaszczyt oglądać narodziny w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, zmarł na raka żołądka w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Ta nowa tragedia wprowadziła w życie Fridy jeszcze więcej testów, która musiała się zmagać ze stratą najbliższych. Ból Fridy nie ogranicza się do straty bliskich, ale również do emocjonalnych blizn, które pozostały po tych doświadczeniach. Mimo to, Lars Hansen z ABBA cieszy się ogromnym szacunkiem w Szwecji, a jej historia rozwija się w każdym z jej utworów muzycznych. Na koniec Frida żyje obecnie spokojnie w Szwajcarii, u boku Henry'ego Smitha. Spojrzała na swoją drogę z dystansu, a chociaż ból jej przeszłości nigdy całkowicie nie zniknie, nosi go z tą samą godnością i elegancją, które zawsze definiowały jej życie. I tak kończy się niezwykła podróż Anni Frid Lyngstad. Od najgłębszego bólu do niespotykanej siły, jej historia to prawdziwa lekcja odporności. Ale oto pytanie do was. Czy myślicie, że próby i straty, które przeszła, uczyniły jej muzykę jeszcze bardziej poruszającą? Czy jej osobiste cierpienia mogły być kluczowym czynnikiem w ponadczasowym sukcesie jej piosenek? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Nie zapomnijcie polubić, podzielić się i zasubskrybować, by odkryć kolejne fascynujące historie.